W dzisiejszym odcinku z cyklu Ogród Warzywny wracamy do tematu uprawy bakłażana, oberżyny, bo w przypadku mojej rozsady jest już najwyższy czas na jej pikowanie. Zapraszam! Tak wyglądają sadzonki po miesiącu od wysiewu. Dla przypomnienia i dla wszystkich, którzy nie widzieli odcinka o wysiewie bakłażanów, do plastikowych pojemników trafiły nasiona odmiany o tradycyjnych fioletowych owocach, nasiona odmiany Tsakoniki o biało-fioletowych prążkowanych owocach i nasiona mieszanki różnych odmian. Bakłażany, czyli oberżyna, to roślina z rodziny psiankowatych, tak samo jak pomidory i papryka, i wymaga podobnych zabiegów pielęgnacyjnych oraz warunków uprawy. Zatem wymaga też pikowania. Pikowanie to przesadzanie siewek do większych doniczek lub na rozsadnik. Przeprowadzamy ten zabieg, ponieważ rozrastające się rośliny potrzebują coraz więcej miejsca i podłoża, żeby prawidłowo się rozwijać. Widać to dokładnie po tych sadzonkach, które już nawet zaczynają się nieco pokładać. Rozrosły się bardzo ładnie. Oberżynę można pikować już na wcześniejszym etapie wzrostu, od momentu, gdy mają liścienie i jeden liść właściwy. U mnie miały one jeszcze dostateczną ilość miejsca i podłoża, pozwoliłam więc rosnąć im w tych pojemnikach nieco dłużej. Gatunek ten, podobnie jak reszta roślin z rodziny psiankowatych, dobrze znosi, a nawet lubi przesadzanie. Można je więc pikować czy też przesadzać za każdym razem, kiedy zachodzi taka potrzeba. Zanim to jednak zrobimy, warto rozsadę dokładnie podlać. Ja swoje siewki już tradycyjnie przesadzę do doniczek o średnicy 10 cm. W przypadku oberżyny możemy użyć podłoża do warzyw lub podłoża do pomidorów. Wypełniamy nim wybrane pojemniki. Zamiast tego typu produkcyjnych doniczek możemy użyć na przykład plastikowych pojemników po jogurtach lub serkach, które są odpowiedniej wielkości dla naszych sadzonek. Ważne, żeby były one dokładnie oczyszczone i żeby miały zrobione otwory drenażowe na dnie. Sadzonki bakłażana możliwie delikatnie wyjmujemy z dotychczasowego pojemnika i rozdzielamy. Nawet jeżeli poczujemy, że część korzeni nam się oderwało, nic nie szkodzi. System korzeniowy tego gatunku dobrze się regeneruje. W doniczce z nowym podłożem robimy dołek i umieszczamy w nim sadzonkę. Oberżynę możemy przesadzić głębiej niż rosła do tej pory, pod same liścienie. Dzięki temu będzie rosła bardziej stabilnie. Podczas zagłębiania sadzonek pamiętajmy, żeby nigdy nie dociskać łodygi i generalnie, żeby być dość delikatnym, żeby niczego nie złamać i nie stracić naszych siewek. Pamiętajmy też, że jeżeli uprawiamy więcej niż jedną odmianę, warto opisać doniczki, żeby potem nie było problemu z rozróżnieniem roślin. Po przesadzeniu sadzonki podlewamy delikatnie niewielką ilością wody po to, żeby ziemia otuliła szczelnie korzenie. Potem podłoże nie powinno być już mokre, a jedynie wilgotne. Zwróćmy również uwagę, żeby ziemia używana do pikowania była w temperaturze pokojowej, a nie zimna. Bakłażan to gatunek ciepłolubny, jeszcze bardziej niż pomidor i papryka. Optymalna temperatura wzrostu dla tych roślin to 18-30 stopni Celsjusza.
Dobrze się więc czuje w cieple naszych mieszkań. Potem w ogrodzie czy też na balkonie również warto dla nich znaleźć jak najcieplejsze stanowisko. Zatem, gdy już przepikujemy wszystkie nasze sadzonki oberżyny, zostawiamy je w domu. Do gruntu lub do balkonowych czy też tarasowych donic przesadzamy je dopiero wtedy, gdy minie ryzyko nocnych przymrozków, czyli zazwyczaj w drugiej połowie maja lub najlepiej w czerwcu, gdy zrobi się już naprawdę ciepło. Do tego czasu warto hartować rośliny, czyli wystawiać je na zewnątrz, gdy pogoda na to pozwala, gdy jest powyżej 15 stopni Celsjusza, najpierw na godzinę w zacienione miejsce. Potem stopniowo zwiększamy ten czas, pomału przyzwyczajając roślinę także do słońca. Życzę sukcesów w uprawie bakłażanów oraz obfitych plonów i zapraszam do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień.